Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj areeczeek i witam was, kochani, w całkiem takim nietypowym filmie na moim kanale, ponieważ, słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo stwierdziłem, znaczy ja już to planowałem od dłuższego, dłuższego czasu, mówię, chciałbym taką serię na moim kanale, chciałbym zobaczyć, jak to się przyjmie, jak będziecie to oglądać, bo powiem wam, że no jestem mega ciekawy, ponieważ ja lubię taki content, ja lubię oglądać takie filmy na kanale, na różnych oczywiście innych kanałach lubię oglądać właśnie takie filmy, że coś ktoś testuje jakieś jedzonko i mówi, czy dobre, czy niedobre, czy mu smakuje, czy mu nie smakuje. Ja nie wiem, no kurczę, no widać po mnie, że ja lubię sobie pojeść, nie? No nie oszukujmy się, że nie widać. Widać, słuchajcie, widać, że lubię sobie pojeść i stwierdziłem, że też chciałbym coś taką serię na moim kanale. Ja kiedyś w ogóle chciałem serię gotujemy, coś tam robimy i tak dalej, jakby wiem, że dużo czasu zajmuje takie przygotowanie się do tego materiału, więc podziwiam wszystkich, kto w ogóle tworzy taki content typowo kulinarny, z ładnymi ujęciami i tak dalej. Podziwiam. Ja akurat <laughs> nie wiem, czy ja bym znalazł aż tyle czasu, żeby właśnie nad takim contentem się skupić, nad taką serią na moim kanale, ale dzisiaj przyszło na to, że słuchajcie, chciałbym z wami, widzami, chciałbym z wami przetestować, słuchajcie, produkty Kizo. Słuchajcie, ostatnio byłem w Biedronce, znaczy byłem już jakiś czas temu i te rzeczy wszystkie w mojej lodówce sobie na mnie czekały. Byłem, słuchajcie, w Biedronce, patrzę, mamy Kizzersy razy dwa, białe i o drugim jakimś tam nowym smaku. Widzę Fame MMA batony, mówię, dobra, bierę, niech też będzie. No i patrzę, kawusia też jest, więc mówię sobie, no mówię, bierę wszystko i testujemy, słuchajcie, ale no powiem wam, że się zdziwiłem, bo tak jak batony kosztują gdzieś tam 3 ziko, tak ta kawa 8? Ja mówię, Boże złoty, ileż im pieniądze wyjdą na kawę. No ale mówię, dobra, będzie testowanko, a nuż mi zasmakuje? Nie wiadomo, słuchajcie. Jak możecie zobaczyć, już tutaj sobie te produkty tutaj leżą. Mam dwa batony Kizzersy, jedną kawusię i jeden baton Fame MMA, więc słuchajcie, zobaczymy sobie skład, co one tam mają, z czym one są, słuchajcie, bo jestem mega ciekawy. Powiem wam szczerze, że jak ja kupuję jakieś nowości, to nie ukrywam, zerkam po drugiej stronie, co to są za rzeczy. I tak samo było w tym przypadku, sobie tak zerkam, mówię, dobra, będzie na odcinek, będzie film z tego, będziemy jeść. Bo jak przystało na Areczka, nie? Areczek lubi sobie pojeść. <laughs> Nie, miała być dieta cud, a będzie jedzonko cud.
Będziemy sobie wszamać, bo czemuż by nie, słuchajcie. Więc ja myślę, że sobie przejdziemy sobie do, słuchajcie, testowania jedzonka. Myślę, że zaczniemy właśnie od kizzersów. Od kizzersów potem do kawusi i na sam koniec baton Fame MMA. Ja strzelam, że wy wszyscy już żeście to wszystko jedli, żeście pili ta kawa. Ja wiem, Arek opóźnione tempo. Arek jak kupi pół roku później dopiero nagra filmik, że testuje jakieś nowe jedzenie. Norma, norma po prostu. Ja zawsze jestem spóźniony w takich kwestiach, ale czy to źle? No nie wiem. No sami musicie, słuchajcie, ocenić. Wiem, że najlepiej by było, gdyby, wiecie, wbija jakaś nowość, Arek leci do Biedronki i kupuje. No ale tak wyszło, no przepraszam, no. Tak wyszło, że teraz dopiero testuję, ale no chciałbym to przetestować i chciałbym posmakować, czy to w ogóle jest warte świeczki, czy kawa za 8 zł jest warta tego wszystkiego. Ale co do kawusi, to później pierw lecimy do batonów. I słuchajcie, jeśli chodzi o batony Kizzersy, no to ten baton, no to dobrze kojarzy, tak? No bo ja już go sobie łohoho, jadł i jadł kiedyś. Bardzo dobry batonik, oczywiście go też przy was przetestuję. <laughs> Ale mam też drugi baton, który jest dla mnie nowością i tego nigdy nie miałem, tego nigdy nie jadłem. Jest to baton z orzechami bodajże. O, w takim zielonym łopakowaniu i z pandą. To też jest panda? Nie, tu jest kizo, a tu mamy pandę. No dobra. To co? Ja myślę, że może zaczniemy od klasyka. Sobie przypomnę, jak klasyczny smakował o smaku kokosowym z kremem mlecznym, wafel z kremem mlecznym oraz nadzieniem kokosowym z orzechami laskowych, z kawałkami orzechów laskowych i nadzieniem karmelowym z prażonymi wiórkami kokosowymi w białej czekoladzie. Boże, jaki długi skład! Bez cukru. <laughs> Oczywiście najważniejsze, bez cukru, słuchajcie. Rozumiem, że tu są takie chyba naturalne cukry, bo widzę, że cukry są w tym cukry 26 gram. 26 gram na 100 gram produktu, to ma 37 gram, ja dobrze pamiętam, 37 gram i tu jest 9,5 cukra, w tym cukry w węglowodanach. No dobra, baton Kizzers, biały, kokosowy, taki klasyczny, więc otwieram i szamam. I wam mówię, jak mi to smakuje, bo mi, tak jak już mówiłem, ja już to kiedyś jadłem i mi to mega, mega smakowało, więc jakby nie mogę złego na temat tego batona powiedzieć. W białej polewie, w ogóle biała polewa, tak, nie? Po prostu kocham. Uwielbiam białe czekolady, czekolady. <laughs> Uwielbiam białe czekolady. Lub coś, co jest właśnie w polewie takiej z białej czekolady. No po prostu, Tu są jeszcze w ogóle takie dodatki, czyli orzechy laskowe, które uwielbiam. Karmel, który lubię, wiórki. No po prostu ten baton jest dla mnie. Po prostu on jest dla mnie. On jest taki pyszniutki, ale zjedzmy go sobie najpierw. Uwaga. To jest to.
Tak on wygląda, słuchajcie, po odkrojeniu. Po odkrojeniu, Ale że odkroił? Po ugryzieniu u góry ma właśnie tą polewę, wafel. Jest zalany wiórki kokosowe, widać, no po prostu ten baton jest mega, mega po prostu pyszniutki. Że jestem mega ciekawy, czy ten Kizzers biały, klasyczny, standardowy, kokosowy będzie dorównywał temu z orzechami arachidiowymi. Zaraz przeczytam wam dokładnie, co on ma w składzie, ale wygląda fajnie. Jak byłem w Biedronce, to tego było bardzo mało, może dlatego, że to była jakaś nowość, bo białego było strasznie, strasznie dużo. Ale tak jak mówię, no biały po prostu must have, dla mnie najlepszy. Taki jest pyszniutki, więc daję 5 na 5. Lecimy dalej. Kizzersy zielone, czyli z orzechami arachidiowymi. Nie, chyba nie potrafię tego dobrze wymówić, słuchajcie. Jest to tak, wafel z kremem mlecznym oraz nadzieniem nadzienie arachaidowe oraz nadzienie karmelowe z kawałkami orzechami arachidowymi w czekoladzie mlecznej bez dodatku cukru. I na 37,9 gram, a to ma więcej gram. Mamy 8,7 gramów cukru w węglowodanach. Niby bez cukru, ale z cukrem. Słuchajcie. Ciekawe. Dobra, to co? Otwieramy? <laughs> Podoba mi się to opakowanie, serio. Jest takie śmieszne z tą pandą. Dobra. Otwieramy. Czyli co, on jest w czekoladzie? On jest w polewie czekoladowej. Tak, on nie jest już bialutki. Tylko on jest normalnie czarny. Czyli mamy polewę czekoladową. No dobra, zobaczymy, jak ta polewa czekoladowa z orzechami może być bardziej smaczna. Zobaczymy, słuchajcie, chociaż nie wiem, czy to wygra w porównaniu do białej czekolady, bo biała czekolada, tak jak mówię, jest must have u mnie. O, ja po prostu uwielbiam białą czekoladę. Uwaga, testujemy. Powiem wam tak. Tak wygląda on w środku. Powiem wam szczerze, coś mi ten baton przypomina. Jakiś inny baton mi przypomina. Nie wiem co, ale przypomina mi to smak innego batona. Jest dobry, ale mimo wszystko chyba biała polewa wygrywa. Znaczy ja lubię po prostu produkty w białej czekoladzie, jak już to wspomniałem. Więc może to dlatego. Ale ogólnie jest całkiem smaczny. Tylko mówię, no, nie wiem, czy ja bym nie dał tu białej polewy. Chociaż tak odrobinkę, odrobinkę. <laughs> Nie wiem, czy to nie byłoby lepsze. Ogólnie jest mega smaczny. Czy bym jadł? Chyba nie. Chyba bardziej i tak, i tak ten biały mnie jakby przekonuje niż ten zielony. Ale ogólnie dobry. Dobry jest jakby na spróbowanie jak najbardziej, tylko mówię, no tak prywatnie, no to ten Kizzers biały dla mnie po prostu lepiej on przypada, więc jeżeli chodzi o Kizzersa I zielonego z orzechami arachidowymi w czekoladzie mlecznej, nie białej. Dla mnie 4 na 5, słuchajcie. Więc to jeśli chodziłoby o batony Kizzersa. Myślę, że co? Teraz byśmy przeszli sobie coś do picia, czyli pójdziemy sobie do kawy smacznej kawusi. Słuchajcie, smaczna kawusia, w ogóle opakowanie to jest hit, nie? Jak ja to zobaczyłem, mówię, Boże, jakie to jest piękne opakowanie. Piękna buteleczka, piękna puszeczka bardziej. Naprawdę wygląda ona i jeszcze jest taka zimna, taka przyjemna. To będzie dobra kawa. To musi być dobra, w ogóle nie ma innej opcji. Teraz tak, smaczna kawusia, karmelowa, 2 razy espresso. Czy będzie taka z mocniejszą kofeiną. Bez dodatku cukrów. Jest oczywiście też bez laktozy, słuchajcie. Więc takie informacje mamy, jeśli chodzi właśnie o tą puszeczkę. A co mamy z tyłu? Napój mleczno-kawowy bez laktozy o smaku karmelowym. I nie zawiera cukrów, ale w węglowodanach ma cukrów aż 9 gramów, taka puszeczka cukrów w węglowodanach. Jest to mleko częściowo tłuszczone bez laktozy, woda, ekstrakt kawy w proszku. Okej. Jest to w smaku karmelowym, czyli smak, który bardzo lubię, więc może być to bardzo dobra kawusia. Uwaga, otwieramy. Pamiętajcie, 8 zł kosztował. Majątek. Uwaga. Uwaga, uwaga. O, uwaga, uwaga. Halo, widać? Jezu, jak to zapachniało! To będzie dobre jedzonko. Znaczy, dobre pićku. <laughs> Uwaga, testuję. Ale zapach mega karmelowy. Czuć, że to taka kawusia. I czuć też takie... To mleko właśnie takie też czuć. Kurde, zarąbiste połączenie w ogóle. Uwaga, dobra, koniec wąchania, koniec niuchania. Piję. Boże zdrówko. <laughs> Powiem wam tak. A już chyba wiem dlaczego. Bo kawa jest gorzka. Nie ukrywam, jest gorzka, mimo że jest o smaku karmelowym, to i w sumie po zapachu spodziewałem się czegoś słodkiego, czegoś takiego przyjemnego, no, czegoś miłego, po prostu. Po karmelu ja się spodziewam, wiecie, takich smacznych zapachów, smaków, jeżeli jest to o smaku karmelowym, ale jest to gorzkie. Jest to gorzkie ze względu na to, że jest chyba podwójne espresso i rozumiem, że jest to mega mocna kawa na pobudzenie. Okej, ale mi się wydawało, że taki produkt, który, nie oszukujmy, no kizo i tak dalej, no to nie jest dla babci i dziadka, tylko dla młodzieży, dla dojrzałych ludzi. To się spodziewałam czegoś takiego bardziej chyba słodszego po prostu. Patrząc na to, że to jest właśnie o smaku karmelowym, to jest bardzo gorzkie, mimo że ma swój smak.
Czuć to mleko, które tam jest, nie wiem czemu, ale czuję to mleko, jak niucham. Czuję ten karmel, czuć tą kawę, ale nie spodziewałem się, że to będzie aż takie gorzkie. Myślałam, że to będzie ciutek lepsze. Ogólnie do wypicia tak. Mi się wydaje, że takie mocne pobudzenie, coś ala, wiecie, taki mocniejszy energetyk z tą kofeiną dodatkową i tak dalej, zwiększoną kofeiną. Trochę się zawiodłem. Trochę liczyłem na to, że to będzie słodsze, bardziej smaczne, a to takie gorzkawe jest, no. No, jest to gorzkie. I wiecie, co bym zrobił? <laughs> Ja jak robię kawę, to wsypuję cukier. Też bym tu wsypał cukier, wymieszałbym i byłaby to słodsza kawusia. Taka przyjemna, że ale przyjemność. A tak to takie mocna kawa o dodatku karmela. Tyle, słuchajcie. I z mlekiem bez laktozy. Czuć to mleko. Nie wiem czemu, ale <laughs> czuję to mleko. Ale ogólnie ode mnie 4 na 5, jeśli chodzi o tą kawusię. No mówię, daję jeden punkt mniej ze względu na tą gorzkość, że jest to takie gorzkie bardziej, nie? No mówię, no myślę, że 4 na 5. No bo mówię, puszeczka ładnie mi się podoba. Ogólnie wizualnie, tak jak i te batony, tak jak i ta puszeczka, ładnie wszystko wygląda, aż chwyta po prostu oczy, jakby patrzę na nią, mówię, kurde, chcę to. Ale no mówię, no szkoda, że nie jest to słodsze. Naprawdę, gdyby było to słodsze, dałbym na pewno piąteczkę, a tak punkcik nie, ponieważ wizualnie wszystko mi się tu podoba, no tylko ta gorzkość, no niestety 4 na 5. Ale czy bym wypił jeszcze raz? Myślę, że nie. Że tak dla przetestowania, dla spróbowania i to jest tyle, jeśli naprawdę miałbym taki, wiecie, zły dzień, byłbym mega totalnie zmęczony, to może by tak na pobudzenie, ale pytanie, czy to w ogóle tak mocno pobudzi, jeżeli jest podwójne espresso, to w teorii powinno, ale jak to wygląda finalnie, tego nie wiem. I ostatni produkt nam został taki dodatkowy, jest to baton Fame MMA. I słuchajcie, mamy batonika Fame MMA, który chyba został wypuszczony teraz, jak wyszła ta edycja, czy jeszcze poprzednia, ale wiem, że na pewno jest to gdzieś tam świeże, tam nie czekałem w tym roku, spokojnie, jakby nie kupiłem tego batona po roku, tylko no zostało wydane jakoś tak niedawno, kiedy to była walka Fame MMA jakiś czas temu. I teraz tak, ogólnie, tak jak patrzymy sobie na batonika, no to już w sumie widać po informacjach, że tu będzie ze słonym karmelem, czyli coś, co ja uwielbiam. Słuchajcie, nie wiem, czy wy robicie batony pode mnie, <laughs> ale naprawdę słony karmel, karmelowe, cokolwiek co jest z karmelem, to jest po prostu piękności. Ja po prostu uwielbiam, ale zobaczmy sobie w składzie, co mają takiego ciekawego, a mają wafel z kremem kakaowym oraz nadzieniem o smaku słonego karmelu w czekoladzie mlecznej. No dobra.
O cukrach tu nie piszą, że jest bez cukru, więc nawet nie będę czytać, ile to może mieć cukru. Jest to zdjęcie symboliczne, oficjalny produkt Fame'u. To co? Otwieramy i sprawdzamy, co tam mamy dobrego. Uwaga! Może być z tej strony. O! <laughs> Jedzonko. Nie lubię jedzonko. Uwaga, wyciągamy. Okej. Pachnie spoko. Trochę jak Grzesiek? Dobra, nieważne. <laughs> Tak on, słuchajcie, wygląda. Uwaga, gryzę. O kurwa. Mmm. Mmm. Mhm. No. Tak wygląda, słuchajcie, po ugryzieniu. Czy ja to ładnie tak go zrobię, czy tak... Czy ja będę jak typowy influencer? O. Tak on, słuchajcie, wygląda w ugryzieniu. Ogólnie smak batona mi coś przypomina, coś, co już jadłem kiedyś. Ale naprawdę jest on bardzo, mimo że w czekoladzie jakby, no wiecie, kakaowej, czarnej, jakby w czekoladzie, no nie mlecznej, kakaowej, tak? Tak, z kremem kakaowym. To jest naprawdę bardzo dobry. On mi trochę w środku przypomina KitKata? Chyba? Nie wiem. Coś mi przypomina ten smak, ale jest bardzo, bardzo dobry. W porównaniu do Kizzersa. Jakby to i to jest dla mnie must have, to jest bardzo dobre. No niestety ten Kizzersik już trochę mniej, no ale kawusia, no słabo. Słabo z tą kawą, no. Holender jasny. Trochę mi przykro z tego powodu, bo liczyłem, że ta kawa naprawdę to będzie to. Słodka, przyjemna kawusia, tu wyszła taka gorzka kawa, do tego baton słodziutki. Nie wiem, może jakieś wyrównanie chcieli zrobić? No nie wiem. Słuchajcie, jeśli chodzi o baton Fame'u, to daję też 5 na 5, bo jest on bardzo, bardzo dobry. Więc jeśli miałbym osobiście coś polecać, biały Kizzers i baton Fame'u jak najbardziej możecie kupować śmiało. Bardzo dobre. Ten już tak troszkę słabiej, no ale kawusia, no niestety, no. Wiecie co, zmieniam to. Kawusi daję 3 na 5. Niestety, 3 na 5 ode mnie. No kurde, nie wybiję tego już. No bo to takie gorzkie jest, no. Niedobrze, niedobrze. I słuchajcie, to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, czy podobają wam się takie filmy, czy chcielibyście takie filmy na moim kanale, gdzie testuję jedzonko, oceniam i mówię wam, czy według mnie jest coś smaczne, czy też jest na przykład gorzkie, jak na przykład była ta kawusia. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Symboliczna łapeczka w górę zawsze będzie też mile widziana. No i co, widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć. Trzymajcie się, pa pa.